Witajcie ponownie. Jak już wiecie i, i powtarzam wszem i wobec, ja nie jestem osobą kartkową. Zrobić kartkę zrobię, ale uwierzcie mi, dla mnie to jest tak ogromna męka, że no, unikam tego jak ognia, ale no nie zawsze, zda, nie zawsze jest tak, że mogę tego uniknąć. I tak było w tym przypadku. Miałam do zrobienia kartkę jedną. Jedną kartkę na urodziny dla pani i pana. Więc wiecie, sam fakt, że do zrobienia kartka dla pana, to już problem. Dwa, kartka na dwie uroczystości, na jedną uroczystość, ale dla dwóch osób o dwóch różnych płciach, no to ciężko to połączyć, ciężko to pogodzić. Ale myślę, że mi się udało. Ale najpierw pokażę Wam, z czego to zrobiłam. Praktycznie cała, cała pudełko, bo to jest kartka w pudełku, pudełko, baza kartki jest zrobiona z tego papieru, który jest, ale biję Wam, tego papieru, który jest dostępny w Lidlu. Świetna gramatura. I ten mój pomysł, który miałam, żeby właśnie wykonać tą jedną kartkę, potrzebowałam większej, większej długości papieru. I ten papier właśnie spra- sprawdził się idealnie, dlatego że to jest format B coś, ale nie powiem Wam dokładnie B co. Ten papier ma rozmiar, zobaczcie, dwadzieścia cztery na trzydzieści cztery centymetry, więc był dla mnie idealny. Kartka jest wielk- formatu D L. Jak już widzicie, jest w pudełku. Tu jest róża z foamiranu, róża, kwiatek. Kwiatek z foamiranu, perełkowy, różowy cuś. Pudełko ma szybkę. Pieczątka z napis z, ze stempla z Agaterii. Od spodu pudełko wygląda tak, z brązowego papieru. I teraz tak, otwieramy pudełeczko. Żeby tą kartkę wyjąć, potrzebny jest sznureczek. I ciągniemy za sznureczek i wyciągamy kartkę. I teraz tak, to jest patent. Pudełko, jak widzicie, jest dość wysokie. Zaraz zobaczycie dlaczego. Pieczątka z moim podpisem to jest jedyne miejsce, gdzie mogłam włożyć tą pieczątkę. Mogłam jeszcze dać z tyłu pudełka, ale myślę, że to miejsce jest całkiem, całkiem znośne. No i sznureczek, wstążeczka raczej do wyciągania. I tutaj jest po prostu yy, otwór. Otwór, głęboki otwór, żeby zmieściło się właśnie to coś, co jest w części męskiej. Dobra, najpierw część kobieca. Część kobieca to są papiery, a, a raczej resztki papierów dwóch kolekcji. Craft O'Clocki, Felicity i Lavender Hills. Perełkowe cusie. Taki fajny dodatek.
Taki fajny dodatek do, do różnych kompozycji kwiatowych. Kwiatki z Foamiranu, listki wycięte też z jakiejś kolekcji, dwa chwościki zawieszone na sznureczku takim złotym i do tego stempel wyembosowany z Agaterii. I stempel z Agaterii i puder z Agaterii. I tak się prezentuje część kobieca. Odwracamy i mamy część męską. Część męska jest to po prostu <laughs> butelka z alkoholem. Butelka z alkoholem przyklejona do kartki, klejem na gorąco, żeby się trzymało. Wstążka, stempel też wyembosowany na złoto, też stempel i, i puder z Agaterii. I jest to jeszcze jeden <laughs> napis i, i papiery są to papiery Terra Incognita U H K Gallery. I teraz tak, pokażę Wam myk tej kartki. Po prostu w ten sposób się ją otwiera. Czyli mamy część męską, otwieramy i mamy życzenia i będą życzenia dla, dla pana. Odwracamy, otwieramy część damską i będą życzenia dla pani. Myślę, że to jest świetny patent właśnie na kartkę dla dwóch osób. Ta sama okazja, dwie osoby, różna płeć, jedna kartka. Myślę, że wybrnęłam z tego całkiem nieźle. Możecie czerpać z tego pomysłu, bo myślę, że patent jest całkiem spoko. I to na dzisiaj wszystko. Dziękuję za uwagę i widzimy się w kolejnym moim projekcie.